Gods. Kings. Fire. And blood. Dreams didn't make us kings. Dragons did.
Załóż konto i zyskaj bezterminowo minimum 10% zniżki. To proste z programem nagród od Booking.com.
What do you do?
I drive.
Kolejny, kolejny, kolejny fan.
Yo, szatnia loży taka duża, no. Ja go normalnie przekrawiasz.
To nie ma w środku.
Patrzę do kamery i co, jestem wieszczem, mówiłem, a nie mówiłem. Mówiłem, że...
To ładnie, to fajnie do teledysku jakbyś nawijał.
Ta, yo, yo, yo. O tak 14:30 będziemy się widzieć u mnie pod klatką. Ale myślę, że jak będziecie stosować po prostu dawkę
Wybuchła nowa spina między Gimperem a Xayoo. Dzisiaj skomplikowany adres IP danej strony, na przykład facebook.com albo konopski.pl. Polecam serdecznie, macie teraz przecenę na sterydów. Bardzo mocne słowa i ten zarzut ze sterydami też ciekawy. Wydawanie poleceń. I na komentarz Dubiela Okiński bardzo elokwentnie odpowiedział: ja siedzę na pufie, bo jestem po chorobie, ale siedząc na pufie widzę więcej niż szyszka biegając wkoło ciebie. Sami wybraliście. Na koniec tego wszystkiego w tle słyszycie jeszcze piosenkę Wersow.
Ogólnie po walce Wardęgi Mini Mike wstawił do siebie na Insta Stories Oliwa Sprawiedliwa, ale dosyć szybko to usunął, a potem Nowciak wrzucił na Twittera emotkę klauna, którą też szybko usunął, ale dużo ludzi zaczęło go o to wypytywać oraz nawet krytykować za... Ale tak wstępnie wypowiedział się Japczan.
Ale tymi wszystkimi logotypami, ale z racji,
Ale ja nie będę współpracował z jakimś kimś.
Xayoo chciał współpracować z Ago i
Jego hip-hopu. Oprócz tego nowa płytka pokryła się podwójną platyną, a na samym Spotify no wystarczy przeprosić, przyjąć na klatę słuszne konsekwencje i...
Minionej doby odnotowano ponad 2000 zakażeń koronawirusem. To porównując dane z ostatniego tygodnia bardzo duży wzrost. Szczegóły zna Rafał Potocki. Rafale, witaj, poprosimy o szczegóły.
O te szczegóły zapytam mojego i Państwa gościa. Jest nim Wojciech Andrusiewicz, rzecznik Ministerstwa Zdrowia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaki jest dzisiejszy bilans zakażeń?
2085 nowych przypadków. Niestety widzimy, przebiliśmy tą granicę 2000 i znowu najgorsza sytuacja na Lubelszczyźnie. Blisko 20%.
Ta baza łóżkowa z dnia na dzień zwiększa.
Tak, my tą bazę łóżkową utrzymywaliśmy na poziomie mniej więcej 6000 łóżek przez cały okres wakacyjny. W tej chwili tych łóżek już jest blisko 7000 zakażeń na 100 tysięcy, który oczywiście już w niektórych powiatach.
Nie potrzebujecie łóżka, żeby porozmawiać od serca. Ale na nim wygodnie.
Podlaskiem, że w Lubelskiem, tam gdzie ludzie najmniej się szczepili, jest najwięcej zakażeń. Co was jeszcze może przekonać do szczepienia? Czy znowuż chcecie w Podlaskiem, że w Podlaskiem, w Podlaskiem, w Podlaskiem, w Podlaskiem, w Podlaskiem, że w Lubelskiem, tam gdzie ludzie najmniej się szczepili, jest najwięcej zakażeń. Co was jeszcze może przekonać do szczepienia? Czy znowuż chcecie udowodnić mądrość przysłowia mądry Polak po szkodzie?
Marszałku, Wysoka Izbo, pytanie podstawowe, gdzie są dzieci z Michałowa? Pana ministra poproszę o odpowiedź na piśmie. I nie dziwię się waszym podłym zachowaniom.
Dzień dobry, Michał. Jeżeli ci robisz coś złego, niezgodnego z prawem, coś, czemu sam się sprzeciwiasz, to po prostu tego nie robisz. Jeżeli jesteś odpowiedzialną dorosłą osobą, a jeżeli zrobiłeś, to będziesz rozliczany według tych czynów i tyle. Nie interesują mnie płacze, jęki i żalanie się i nie będę się
A to masz to zrobił Wojtek?
Co zrobił? Dojebał jakiś twaróg śniadanie zarobił, no.
Pasuje do jego charakteru. Pokazuj może ja różowe, bo on nie... Ile zapłaciłeś za swoją stylówę?
Jak ty chcesz być duży na tej bułce?
Ja nie chcę być duży.
Chude byki.
Ty się nie mogę. Internetowo to się skończyłeś, chuj ty. Nara.
Jezuski rzeźbiłem. Takie mam hobby.
Zakierowanie grupą przestępczą. Nielegalne walki, napaść na funkcjonariusza policji, zniszczenie.
Że nie widzę tutaj na linie Adriana. Czy tego nie nagrywasz? Nie nagrywaj tego.
To jest.
Do wszystkich kamer. I teraz wytłumaczcie mi, jakim prawem ludzie, którzy mogli być przebrani za funkcjonariuszy policji, wchodzą do kasyna, wyciągają niewinną osobę, bo nic mi nie udowodniono. Jestem